Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darka pięćset czterdzieści. I na początku zmienię sobie muzykę. Tak. <clears throat> I efektów także. Może tyle? Okej. Okay. Więcej już nie trzeba. I tak, witam was wszystkich w Garfieldzie. Garfield też was oczywiście wita. To tak. Jeśli tam coś będziecie słyszeć, to oczywiście tam u mnie. <clears throat> Tak. Ponieważ nagrywałam wcześniej odcinek i mm, trochę mi nie wyszedł. Czekajcie, sobie podstawię. Ponieważ, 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 ponieważ... Była moja babcia. Ponieważ y, nagrywaj, tak wiem, ponieważ nagrywając tam trochę pokoi, znaczy jeden pokój zrobiłam, o i tu ser z lodówki, no i zrobiłam, ale y, nagrało się, lecz nie było w ogóle mnie słychać, więc teraz wam pokażę.
Mogę to popchnąć.
To będzie trochę taki odcinek, a to bez tego działa? Czekajcie. Tylko odsuń się. Tak, bez płyty działa. Wiecie, dawno nie grałam. Brak odpowiedzi. Nie. Nie rób mi tego, proszę. Okej, dziękuję. Dobrze, to będzie taki organizacyjny. O, właśnie. Nie. No, co za gadzina. Tak. Jeden laciek był bodajże tam do góry, tu na szafie do góry gdzieś. Nie wiem, nie pamiętam, bo dawno w to nie grałam. To też było w którymś z pokoi. Telefon mamy bodajże. Nie, nie, nie mamy, to mamy na dole. W kryjówce.
Ciekawe, co tu powinno być.
Tak, w kryjówce, znaczy w tym pufie, czy co to tam jest.
Chyba wiem, co tu powinno być.
Walizki nie mamy. O, ma, mam, jak widzieliście, mam to. Było to trudno po to się dostać, ale ja wam pokażę. Ponieważ ja sama ostatnio musiałam sobie trochę ogarnąć też, o, ona była tu, czemu muzyki nie ma? Halo? A dobra, to moje słuchawki tylko. <clears throat> Jestem też trochę, a nie, tu. Jestem też trochę chora, więc możecie tak mnie dziwnie słyszeć. Okej, więc tu mamy takie te, jak wiecie. I tu trzeba, o właśnie tak, właśnie tak. O tak. Tu trzeba tak. Później tu wchodzimy tu i tu. I tak wyciągamy. Tak. Ojoj, nie. Garfieldzie, nie rób mi tego. Właśnie, miałam tam się dostać ostatnio. O! Myślałam, że zlecę. A to tu jest? Ty. Dobra, więc tu mamy już wszystko. Hmm, jak ja to lubię.
Hi, hi, ha, hu. Cześć. Czy się to jakoś zrobić? Nie. Nie wiem. Dobra, idziemy dalej. Nie, ten po... O, ta płyta.
To płyta, która powinna być zdarta.
Ale gdzie ona powinna być? Gdzie mi powiedz. Ej, nie to. To jest dobrze? To jest dobrze? Y, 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 tu. A, mam do was pytanie, ponieważ gram w Lola, w League of Legends. Tu coś jest to. Więc może bym... Aha, ile to trwa? Cztery.
Moja poduszka.
Co moja? Nie wiem. Ponieważ nagrywam, to mogłabym nagrać coś z mojego lamienia. Tak. Jedynie z którym umiem grać to Kataliną bodajże i Morganą. Za. Tam jest zegareczek, ale nie wiem, czy on tak powinien być. Nie wiem, idziemy dalej. Ja. Misiek piszczy. Okej. <clears throat> Okay. Dobrze, a więc idziemy może na dół, może, może na dół. Może, może. Dobra, wow. Skok. Nie, nie wyszło. <coughs> To taki szybki i jeszcze, ponieważ y, pisałam, że o, będzie tak za, tam za parę, tam nie wiem ile tam parę, o, będzie odcinek, a tu kicha nie było odcinka. To było tam za oknem. Cicho. Nie, o ja. To... Dobra, tu jest całe oczywiście zrobione. Możecie sobie popatrzeć. No, Garfieldzie. No, tam nic nie ma. Yy, <clears throat> czy, czy o czym ja mówiłam? Nie wiem. <clears throat> Więc ja nagrywam, znaczy nie nagrywam, tylko mogłabym... <gasps> Tu była ta poduszka, więc mogłabym tam wam coś nagrać, jak lamię.
Ciekawe, co to powinno być.
<clears throat> Oczywiście Marc pewnie by był i, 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 i. I jacyś inni.
Milutka i mięciutka.
Jacyś inni. Innymi.
Mogę to popchnąć.
Ja! Myślałam, że tam był Trollface. John zrobił. <laughs> Nie wiem, czy wam też się to zdawało.
To było w pokoju bilardowym.
A gdzie jest pokój bilardowy? Jeśli macie jakieś takie... <clears throat> Gdzie mnie ten pies wkurza? Ja tam się do góry idę dostać.
Jeszcze telefon by się sprzedał. Dobra, to będzie tak sześć do dziesięciu minutowy, ponieważ właśnie miałam już problemy. O, pięknie. A nie, to trzeba kontrolki. Okej, y, y, y. Mamy telefon, więc to weźmiemy sobie zamiast to. I teraz jak to się przesuwało? Okej, W. I, i, i lewy control shift, znaczy. Nie, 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 to będzie tu lewy shift. Tak, ten. <clears throat> Okej. Dobrze. Wchodzimy. <clears throat> I idziemy do góry, tak? Do góry, do góry. Garfield. Moją... O, jest moja... <clears throat> Przepraszam, że tak ciągle robię, no ale... Wczoraj graliśmy z, Mar z Marcem <laughs> wieczorem w karaoke party. Mhm, mogę wam przesłać znaczy na dole link. Wiesz, nie wiem, znajdźcie sobie karaoke party kropka com bodajże. Będziecie sobie mogli śpiewać. Ja to miałam chyba. Będziecie sobie mogli śpiewać z, ze znajomymi. Lub sami oczywiście. No i tak sobie gramy i wczoraj <clears throat> Titanium śpiewaliśmy tak. I tam z tym, z tym Titanium trzeba tak <clears throat> wysoko głos. I ja myślałam, że już nie będę czuć y, mojego dzisiaj głosu. No ale czemu to nie chcesz? O.
Czego się nie robi dla sławy?
O co ja to tak? Aha. I nie myślałam, że dzisiaj nie będę po prostu czuć głosu.
Ciekawe, co tu powinno być.
Co jest? Więc w ogóle się dziwię, że mówię.
Co się grzebisz, co?
To moja babcia.
Siedzisz czy siedzisz?
Tam się świeci?
A nie drapisz.
Nie. Mhm. Dobrze. A więc... O, to chyba może, nie?
Co patrzy, co masz zdjęcie?
Nie. A nie, to strzałkami. No, nie chcesz tego podnieść. Dlaczego? To dlaczego? Oh. Mam nadzieję, że to teraz mnie... Pe- o, tam to peta odlatuje. Myślę, że teraz będzie mnie słychać, bo się bardzo wkurzę. Jak nie, no to po prostu wrzucę takie coś, że mi nie będziecie słyszeć. Ale jeszcze tak szybciutkie. Dobra, już nie zdążymy. Nie no, zdążymy. Co się robi tak, żeby mi to szybko się przesłało i w ogóle tu, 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 tu. Ale to się będzie mogło. O, znowu brak odpowiedzi.
O, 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 o. Mi się wydaje, że mamy to w kuferku naszym tajnym. Dobrze. Nie, nie chcę. Y, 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 W, W. O, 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 wstecz, wstecz, idzie. A, i to też ma. Jedziemy na W. Nie, nie chcę. I powoli. Okej, i, i, i to weźmiemy sobie tym, a, a to oddamy tym. <clears throat> Dobrze, idziemy szybko, szybciutkiem, szybciutko na górę. Wiem, że mam limit zdjęty, no ale y, później mi się strasznie długo to przesyła i w ogóle. Mam nadzieję, że mnie naprawdę będzie słychać, a to co? Do czego to służy? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Dobrze, na razie głos się chyba dobrze nagrywa. Chyba. U. <clears throat> Ej, halo, bro. O, o, dobra. To był mój. O, jak mnie teraz dotkniesz, to cię zabiję. Dobra, nie zabiję. Nie, no, Garfieldzie. Nie, tylko nie zleć S. No, ale mamy to przecież. O. A nie, to powinno być na podwórku, dobra.
Ciekawe, co tu powinno być.
Fail. Nie, ten mamy cały, tak? Tak, ten, znaczy tam tylko to <coughs> coś tam dla gości. To chyba było tu. Dobrze, teraz z kamerką. Tu, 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 tu. Nie. Tu gdzie ja widziałam, że obrazek jakiś brakuje? Na dole! No tak. Dobrze, ale to już się dowiecie w następnym odcinku. A więc zapraszam do kolejnego odcinka. Nie, nie mówcie, że... O, Garfield i Odie. Odie, co ty robisz? Nie wiem. Garfield się z wami żegna, ja też się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcinka. To jest stop? Stop, nie to. A więc na razie i do zobaczenia. Zapraszam was oczywiście i na razie.